Cześć! W tej sesji zademonstruję Ci kilka ćwiczeń oddechowych, które mają na celu Cię uspokoić e, albo Cię pobudzić, ponieważ jeżeli my cały czas oddychamy do góry klatki, cały czas jesteśmy napędzeni, no to my potrzebujemy takiego nawet raz czy dwa razy dziennie, żeby sobie siąść i się troszeczkę uspokoić. Pierwszym ćwiczeniem takim oddechowym, uspokajającym to przede wszystkim jest długi wdech nosem i długi wydech nosem. Ok? Czyli długi wdech, długi wydech. Kiedy bierzesz wdech, postaraj się wyobrazić sobie, że jak bierzesz, jak ci wpada powietrze, zwróć uwagę, gdzie ono sięga. Jest takie zimne powietrze i zwróć uwagę, jak ci sięga tam aż do podniebienia. I jak bierzesz wydech, staraj się wyczuć tutaj na, pod nosem takie leciutkie, delikatne, delikatny powiew. Wtedy w ten sposób skupimy się maksymalnie na tym, co robimy i odciągnie nas od tak zwanego monkey mind, czyli jeżeli zamykamy oczy albo po prostu nie, nie zamykamy, patrzymy się w punkt, bardzo często pokazują nam się różne dziwne obrazy, różne dziwne myśli. Ogólnie to będzie przychodzić i to jest właśnie tak zwany monkey mind. I my musimy nad tym zapanować. Jeżeli my w tak maksymalny sposób skupimy się na tym oddechu, żeby czuć tam zimny powiew i czuć tutaj ciepły powiew, to my jesteśmy w stanie zmaksymalizować nasz efekt. I o co chodzi? Bardzo dużo teraz mówi się o medytacji, że jest bardzo zdrowa, efektywna i tak dalej. Jak najbardziej. Tylko cały sęk jest w tym, żeby umieć po prostu nauczyć się po prostu oddychać. I tutaj oddychając w takich sesjach, my jesteśmy w stanie się dodatkowo rozluźnić. Ogólnie jest tak, że oddech powinien trwać w takim właśnie momencie wyciszenia. Powinien trwać dziesięć sekund. dziesięć sekund wdech, dziesięć sekund wydech. Wtedy z automatu nasze serce idzie do takiej sinusoidy, czyli na wdechu się przyspiesza bicie, na wydechu się rozluźnia, znaczy spowalnia. Więc ogólnie kiedy my na co dzień oddychamy sobie bardzo szybko i płytko, to my cały czas jesteśmy podkręceni, stąd jakieś problemy z nadciśnieniem i tak dalej. Więc ogólnie dobrze jest wypracowywać sobie jak najczęściej te długie wdechy, długie wydechy. I takim właśnie pierwszym ćwiczeniem jest skupianie się na jak najdłuższym wdechu i jak najdłuższym wydechu. Jeżeli zwrócisz już uwagę na swój oddech i gdzie on idzie, możesz już pokombinować. Możesz na przykład drugim ćwiczeniem jest coś takiego, że bierzesz przez pięć sekund wdech, na pięć sekund zatrzymujesz się na bezdechu, pięć sekund wydech i pięć sekund się znowu zatrzymujesz na wydechu.
Wtedy my polepszamy sobie tak jakby pracę na bezdechu, na beztlenie i zwiększamy sobie wrażliwość na dwutlenek węgla. I ogólnie my powinniśmy bardzo często raz, że oddychać nosem, mamy tam małe dziurki i nie powinniśmy się zbytnio natleniać, a dwa, że no dobrze jest mieć dużą tolerancję na dwutlenek węgla, więc ogólnie my nie powinniśmy go zbyt dużo tracić i to jest największy problem. Jeżeli my go zbyt mocno tracimy, robią się różne problemy w organizmie. Trzecim ćwiczeniem jest po tych na przykład, czy w osobnej sesji, czy, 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 czy w tej samej sesji, tutaj chcę Ci po prostu przedstawić te ćwiczenia, chcę Ci po prostu dać narzędzia, żebyś mając narzędzia wybrał sobie dla siebie najlepszy, najlepszy sposób. Tak naprawdę musisz wszystkie przepróbować i znaczy no nie ma lepszych ani gorszych, po prostu wszystkie są mega skuteczne, więc ogólnie po prostu musisz sobie wybrać, czy musisz, nie musisz. Yy, możesz sobie wybrać po prostu, który, który chcesz. Następnym ćwiczeniem jest, bierzesz, zamykasz sobie jedną dziurkę od nosa. To ćwiczenie zwłaszcza fajne jest dla osób, które mają krzywe przegrody bądź z jakiegoś powodu oddychają tylko jedną stroną. Gdzieś powiedzmy, no najczęściej są problemy z przegrodą. Ogólnie fajnie jest to zrobić, bo wtedy się wyrównuje cała, no może energia, nie energia w naszym ciele. Więc ogólnie to ćwiczenie się mega sprawdzi właśnie dla takich osób. Bierzemy sobie, zatykamy jedną dziurkę nosa, bierzemy jedną dziurką wdech, zmieniamy dziurkę, robimy wydech. Długi, tak samo długi wydech, długi wdech i tą samą dziurką bierzemy wdech. Jest naprzemiennie sobie pracujemy. Czyli jest wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. W ten sposób my nauczymy na nowo e, pracować na dwóch torach, na dwóch nozdrzach. I tutaj w tym ćwiczeniu fajnie zauważysz, jak Ci się wszystko rozluźnia na klatce piersiowej. Następnym ćwiczeniem jest branie wdechu i gdzieś w połowie się zatrzymujesz. To jest fajne porównanie, jak na przykład ktoś pali papierosy, gdzie bierzesz wdech I długi, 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 długi wydech. Przerywany wdech po dwa, trzy razy i wydech. I też takim właśnie fajnym sposobem my dodatkowo się rozluźniamy. To jest, ogólnie mówi się, że osoby, które palą papierosy, no łatwiej jest im przejść do ćwiczeń oddechowych i później dużo łatwiej jest im rzucić takie papierosy. Następnym ćwiczeniem jest po prostu oddech, wdech nosem, ale wyobrażasz sobie, jakbyś brał powietrze ustami. Z automatu, jak sobie wyobrażasz, że bierzesz wdech ustami, ale bierzesz wdech nosem, rozluźnia ci się tutaj cała twarz, cała, yy, cała szczęka. Następnym yy, fajnym ćwiczeniem jest wdech, jakbyś ziewał, i wydech, jakbyś robił taką w sumie piranię, czy, czy jakkolwiek by to nie nazwać, że wyciągasz, wyciągasz szczękę do przodu, żeby tu się ponaciągało, że o co chodzi? Przy wdechu otwierasz wszystko, tu się otwiera, a przy wydechu zamykasz, że tu się naciąga i też w bardzo fajny sposób rozluźnia się całe gardło. Ogólnie co do tam wstępu do medytacji, yy, przede wszystkim najważniejszy jest oddech. Jeżeli skupimy się na oddechu, to my z czasem będziemy w stanie yy, naprawdę w fajny sposób odpływać i widzieć różne czasami dziwne, dziwne rzeczy. Yy, I to w zależności czego chcesz. Jeżeli chcesz się uspokoić, jeżeli chcesz, żeby twój oddech yy, był po prostu spokojniejszy, to to też zrobi fajną robotę. Jeżeli chcesz wejść w medytację i czasami dostrzegać coś naprawdę innego, <laughs> dziwnego, fajnego, to też się fajnie sprawdzi. To może, może brzmieć jak coś z kosmosu, ale no wiem sam po sobie i to nie jest, że gdzieś wyczytałem, czy oczywiście no też, też dużo, dużo czytałem na ten temat i tak dalej, ale to jest faktycznie sprawdzone na sobie, tylko no to jest proces. Na początku będzie problem, będzie ci tak zwany monkey mind cały czas gdzieś odwalał, cały czas coś, coś ci przychodziło do głowy, ale na spokojnie. Jest też kilka sposobów, żeby to opanować. Pierwszym właśnie sposobem jest to, że skupiasz się na oddechu. Drugi sposób, wyobrażasz sobie zamknięte, zamknięte oczy albo otwarte, jak ci, jak ci lepiej. I na przykład starasz się, starasz się wyobrazić sobie na środku głowy, na środku czoła, czy w ogóle na środku obrazu cyfry od jeden do dziesięciu i jeżeli to w jakiś fajny sposób już sobie opanujesz, możesz tak się bawić, że na przykład każda cyfra jest inna, drewniana, czerwona, zielona i tak dalej. Ogólnie, żeby popracować właśnie nad taką wyobraźnią tam, tam w środku, taką przestrzenną, fajnie jest na początku, bo może mogą te cyfry nie wychodzić, to jest całkowicie na początku naturalny proces, no bo, no bo, no bo jak, no bo nie, nie będą wychodzić, znaczy mogą nie wychodzić, ale nie muszą. E, możesz się skupiać po prostu na razie na kolorach, że sobie oddychasz i skupiasz, wyobrażasz sobie czerwony kolor, nie? I na przykład starasz się, żeby on był bardzo wyrazisty, albo nawet możesz sobie później dodać jakieś tam szlaczki, kreseczki na nim. Fajny sposób też się sprawdza, na przykład wyobrażać sobie, i tu już od razu przychodzi, jak na przykład gryziesz cytrynę. Spróbuj sobie wyobrazić teraz, jak gryziesz cytrynę, od razu twoje ślinianki zaczynają pracować, bo my, jakby nie patrzeć, to co się dzieje w naszym ciele, idzie z głowy. To samo, jeżeli my myślimy o cytrynie i my jemy, gryziemy tą cytrynę, to tak naprawdę działamy na nasze ciało w sposób fizyczny i chemiczny, no w sumie jedno równa się drugie. Więc ogólnie skupienie się na, na, na swoim oddechu, na swoich myślach jest mega istotne, żeby zmienić całkowicie swoje życie, więc dlatego my taką ogromną uwagę na to zwracamy, na, na właśnie oddech, ponieważ no, to jest najważniejsza czynność w naszym życiu. Jeżeli my ją opanujemy do takiego perfekto, no to tak naprawdę będziemy zdrowsi, nie będzie problemów z napięciowych, bo tutaj też bardzo często, jeżeli są problemy z oddechem, właśnie z oddychaniem do góry klatki, tu jest wszystko pospinane, tu jest dookoła ust pospinane, bóle naokoło głowy, szumy uszne mogą być, mogą być problemy z widzeniem. Naprawdę jest cała pula, cała pula yy, problemów, które bardzo często są odsyłane z lekarza do lekarza, więc yy, warto naprawdę zwrócić uwagę na swój oddech. Ale wracając do, do sposobów yy, wejścia do medytacji, pierwszy właśnie sposób jest z oddechem, zimne, drugie są cyfry. Trzeci sposób, na przykład możesz sobie wyobrazić, że jesteś, znaczy no trzeci, trzeci sposób był właśnie z tymi, z jedzeniem czegoś, na przykład czy jedzenie cytryny, czy jedzenie jabłka, żeby sobie wyobrażać daną sytuację, jak to wszystko wygląda. Może też być w taki sposób, że patrzysz na coś, zamykasz oczy i starasz się w maksymalny sposób odzwierciedlić to w głowie, co przed chwilą widziałeś. To już jest takie ćwiczenie na uważność.
I ono też się, też się fajnie sprawdza. Ogólnie, ogólnie dobra wyobraźnia bardzo mocno pomaga na przykład w zapamiętywaniu, w tworzeniu mapy myśli na przykład, gdzie my sobie tworzymy różne rzeczy w głowie i my w ten sposób zapamiętujemy. Ogólnie zwróć uwagę, że jeżeli mamy jakąś beznadziejną sytuację albo bardzo fajną sytuację, w którą włożymy bardzo dużo emocji, to my ją bez problemu pamiętamy. No pomijając jakieś, jakieś traumy, gdzieś tam jak, jakieś wyparcia yy, traumatyczne, to jest całkowicie inna bajka, ale ogólnie emocjonalne przeżycia nam zapadają w pamięć, więc im więcej my zapamiętamy, znaczy inaczej, im więcej włożymy emocji w daną sytuację, to my więcej zapamiętamy. Więc ogólnie no dobrze jest to ćwiczyć wyobraźnię, dobrze jest wprowadzać trening uważności do życia, no bo to jednak odbije się takim bardzo fajnym, pozytywnym, pozytywnym echem. Następnym ćwiczeniem możesz sobie wyobrażać, że po prostu leżysz gdzieś w wannie czy gdzieś i po prostu czujesz, jak całe ciepło cię wypełnia na całym ciele. Jeżeli masz z tym problem, jest trening autogenny Schulza, na Schulza się chyba to było, gdzie wyobrażasz sobie, znaczy rozluźniasz sobie, o Boże, <laughs> rozluźniasz sobie, czekaj, wezmę tu wyłączę, rozluźniasz sobie,
Low battery, please charge. Power off.
rozluźniasz sobie daną część w danym ciele i tak naprawdę to wspomaga nas, aby, abyśmy lepiej kontrolowali swoje ciało. I na przykład takim sposobem może być, że wyobrażasz sobie, jak na przykład część twojej stopy robi się mega ciężka i mega ciepła. I to ciepło i zamek zamknij, albo otwarte oczy, jak uważasz, wyobrażasz sobie, jak to ciepło wędruje coraz wyżej, coraz wyżej. Jeżeli się dobrze skupisz i jeżeli popracujesz nad tym przez x czasu, nie jestem Ci w stanie podać konkretnych czasów, no bo myślę, że nikt nie jest oprócz, oprócz, znaczy inaczej, no mówię, ile pracy wyciągniesz, znaczy ile pracy włożysz, tyle, tyle efektu wyciągniesz, więc no nikt Ci w stanie nie jest powiedzieć, ile to zajmie, ale robiąc to, robiąc to, robiąc to, dojdziesz do takiego efektu, że faktycznie będziesz kontrolować w pełni swoje ciało. My ogólnie w tym programie no, na tym się skupiamy, żebyś w maksymalny sposób ogarnął swoje ciało, bo to jest najważniejsze, żebyś się kładł, czy w łóżku, czy siedział, żebyś ty wiedział, co jest nie tak w twoim ciele i to jest, to jest najważniejsze. Dlatego ten oddech i wysyłanie oddechu, wysyłanie energii w swoim, w różne części swojego ciała, no, odbija się w życiu codziennym, więc na przykład taki trening, że sobie leżysz i, i wyobrażasz sobie, jak to ciepło gdzieś tam wędruje z ręki do ręki, też, też się fajnie sprawdzi. Więc ogólnie no, technik jest naprawdę multum i to pewnie oprócz tych kilku, co wymieniłem, jest jeszcze setki, jak nie tysiące, bo tak naprawdę Każda się sprawdzi, tylko że najlepiej by było, żebyś przez te kilka gdzieś tam sobie przeszedł i wybrał dla siebie jakąś i to dzisiaj może być ta, jutro może być inna. Wiadomo, że no na początku ciężko jest wybrać dla siebie tą najlepszą, no bo skoro ciało w jakimś tam przez x lat nie rozmawiało, no to ono nie zacznie ze tobą rozmawiać po, po tygodniu, ale po tygodniu czasu, po takim naprawdę solidnym, że robisz trening powięziowy, że wchodzą tam te rytuały twoje, wchodzi oddech, naprawdę zobaczysz różnicę. Tydzień czasu to jest taki magiczny czas, że powinno się już zacząć dziać coś fajnego. Czy w twoim uspokojeniu, czy, czy w ogóle w napięciu ciała, chociaż to też jedno równa się drugie, czy w czuciu mięśniowym, w czuciu ciała podczas chodu i tak dalej. Więc ogólnie dobrze jest wrzucać te ćwiczenia, dobrze jest, jest wrzucać oddech, no bo to jest, to jest podstawa. Więc tak podsumowując ogólnie, żeby wejść w proces medytacji, musisz zacząć oddychać prawidłowo i spokojnie. Dojść do tego długi wdech, długi wydech, byś, byś, byś był w pełni rozluźniony, byś w pełni korzystał z tak naprawdę atutów powolnego oddechu, bo wtedy się uspokajamy, wtedy nasze myśli gdzieś tam, gdzieś tam uciekają. Dobrym sposobem też na przykład jest wsłuchiwać się, może w muzykę na początku niekoniecznie, bo muzyka sprawi, że gdzieś tam odpływasz, że yy, tak jakby płyniesz za muzyką, ale to też czasami jest dobre, w zależności od tego, na jakim poziomie jesteś. Ale na przykład fajnie jest na zewnątrz sobie wyjść i powiedzmy wsłuchiwać się, czy nawet no, wpuścić sobie na głośniku, czy, czy na czymś, no ale wiadomo, teraz yy, fajna pogoda się robi, więc fajnie byłoby gdzieś tam to na zewnątrz, żeby było. Siadasz sobie na zewnątrz i się po prostu wsłuchujesz w naturę. I to w taki naturalny sposób, skupiając się na oddechu, skupiając się na ptakach, na szumie wiatru, postaraj się usłyszeć to, czego nigdy wcześniej nie, nie słyszałeś, nie słyszałaś. Ja też to zwróciłem u siebie uwagę, że wcześniej tak naprawdę no, coś się szło, no to fajnie, o fajny widok i tak dalej. Ale kiedy się zaczęło dostrzegać ten prawdziwy widok, taki naprawdę, że się staniesz, zatrzymasz, yy, będziesz po prostu w tej sytuacji, to twoje życie naprawdę, naprawdę będzie, będzie dużo lepsze. Po prostu staraj się dostrzegać to, znaczy inaczej, staraj się celebrować to, co jest takie jakby codziennością, co jest normalne, bo no w naszym życiu, jakby nie patrzeć, yy, mówi się, że my oczekujemy cudów i tak dalej. Cuda w naszym życiu, życiu się spełniają, tylko my musimy zacząć je dostrzegać i bardzo często jest tak, że my coś dostrzegamy jako przypadek albo, albo coś, coś, coś innego. No i my wtedy tak naprawdę Widzimy tylko górę lodową, a my nie znamy tych wszystkich mechanizmów i nie dostrzegamy przede wszystkim tych, oczywiście no nie da się wszystkich mechanizmów dostrzec, ale jeżeli zaczniemy dostrzegać część mechanizmów, to naprawdę dostrzeżemy pełny obraz. I mając pełny obraz fizyczny, albo jeszcze inaczej, mając pełny obraz w głowie, jesteśmy w stanie w pełni, może nie w pełni, ale w jakimś dużym stopniu kontrolować to, co się dzieje w świecie rzeczywistym. Mm, więc tak w sumie jeszcze te kilka ćwiczeń, przez te kilka ćwiczeń przechodząc, to jeszcze raz te oddechy, wyobrażasz sobie zimno, zimno, ciepło, strony zamieniasz, wyobrażasz sobie wdech nosem, wydech ustami, zaraz Ci pokażę jeszcze na, na pobudzenie. Następnie zatrzymujesz, jak palenie papierosów. Wdech, zatrzymujesz, wdech, zatrzymujesz, wdech i długi, długi, długi wydech. I ogólnie pokażę Ci jeszcze na pobudzenie. Ja Ci gdzieś tam to wrzucałem w którymś treningu, tak zwany oddech drwala, czy no jakkolwiek by to nie nazwać, no to też się fajnie sprawdza. Bierzesz największy wdech, jaki możesz tylko wziąć. Możesz też sobie troszeczkę przyspieszyć. Po takich kilku oddechach już naprawdę jesteś w mega fajny sposób pobudzony. Więc masz w tym momencie cały wachlarz możliwości, cały wachlarz ćwiczeń. I przede wszystkim, no tak jak mówię, no ja nie chcę, żeby to były takie stricte, stricte tylko i wyłącznie ćwiczenia bez zastanowienia, no bo my jesteśmy, my jesteśmy całością, która, która jest zarządzana przez głowę, no to jest oczywiste, w sumie wiadome, ale no jest zarządzana, jeżeli jest zarządzana w świadomy sposób, to my jesteśmy w stanie bardzo dużo osiągnąć w życiu, w życiu codziennym i ten, ten nasz program właśnie w tą stronę chce Cię popychać, nie? Tak, i to naprawdę gdzieś tam, e, ponieważ teraz jest to bardzo mocno zapomniane i ludzie, no jednak wszystko jest szybciej, lepiej, mocniej i tak dalej, więc jeżeli my nie zatrzymamy się w ciągu dnia na te kilka, kilka minut, tak szczerze mówiąc, no to może być problem, może być problem później w późniejszym życiu. No a po co? Nie? Po to gdzieś tam chcemy się usprawniać, mamy pełno bodźców dookoła, więc, więc po co jeszcze samemu się nakręcać? Więc ogólnie takie ćwiczenia fajnie by było, żebyś je wrzucał no codziennie to na pewno. Kiedy ci się tylko przypomni, kiedy tylko będziesz mógł.
Mogła. Staraj się powoli, po, z, z, przede wszystkim spowalniać oddech, czy jedziesz samochodem, czy no gdziekolwiek, cokolwiek, czy w pracy, to staraj się skupiać na oddechu. Jeżeli będziesz skupiony na oddechu, z czasem to wejdzie do automatu i tak naprawdę no, nie będzie z tym najmniejszego problemu. Więc y, tym akcentem sobie kończymy tą pogadankę. Ja dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia. Cześć!